Dzisiaj coś dla tych, którzy uwielbiają śniadanie na słodko. Drożdżowe bułeczki z karmelizowaną gruszką i śliwkami. Przygotowanie naszych drożdżówek zaczniemy oczywiście od przyrządzenia ciasta drożdżowego, ale najpierw musimy przyrządzić rozczyn. Przesianą mąkę pszenną wymieszam z mąką żytnią pełnoziarnistą. Do drożdży wsypię łyżkę cukru. Drożdże mamy już płynne. Wymieszam je od razu z letnim mlekiem. I teraz wleję do miski. Tak delikatnie wrobię mąkę, ale naprawdę niedużo. Rozczyn przykryję ściereczką, odstawię na kilka minut, niech sobie wyrasta, a ja w międzyczasie skarmelizuję gruszki pokrojone w kostkę. Użyję do tego cukru żelującego. Gruszki niech się karmelizują. Ja w międzyczasie żółtka utrę z cukrem. Dodam do tego cukier wanilinowy. Dobrze. Żółtka są już utarte. Zobaczymy, co tam u naszych drożdży. Zobaczcie, jak już ładnie pracują. Dodajemy utarte żółtka z cukrem. Dam dwie szczypty soli. I teraz wszystko musimy zagnieść i wyrabiać ciasto drożdżowe. Jak już wszystkie składniki nam się połączyły, dodamy roztopione masło. Gdy zacznie się odklejać od miski, śmiało możemy uznać, że ciacho jest już wyrobione. Potrzebuję jeszcze troszeczkę mąki. Oprószę ciasto w misce. Ponownie przykryję ściereczką. Ciasto musi tak wyrosnąć, żeby podwoiło swoją objętość. Gruszki mamy już gotowe. Ten cały sos, który zostanie od karmelizowania gruszek, będzie nam potrzebny, bo musimy skarmelizować jeszcze śliwki. Jak śliwki, to oczywiście odrobina cynamonu. Ja takie połączenie bardzo lubię. Gruszki niech nam stygną, śliwki też będą stygły. Zobaczę, jak tam ciasto. Ponownie je zagniotę. Z ciasta uformujmy wałek. Będzie nam łatwiej poporcjować i będziemy formować z naszego ciasta ładne kulki.
Ciasto odstawiam w ciepłe miejsce na dziesięć do piętnastu minut. Teraz musimy coś wykombinować, żeby ładnie te wszystkie nasze smakołyki umieścić w tych drożdżóweczkach. Wykorzystam do tego narzędzie, które już w kuchni bardzo rzadko jest używane. I teraz na dno troszeczkę gruszek. Teraz nałożymy śliwki. Odstawiam do wyrośnięcia. Niech jeszcze popracują troszeczkę drożdże. Myślę, że drożdżówki już wystarczająco wyrosły. Teraz dobrze je przesmaruję białkiem. Dokładnie wysmarowane białkiem drożdżówki posypuję cukrem trzcinowym. Piekarnik mam nagrzany do temperatury sto osiemdziesiąt pięć do stu dziewięćdziesięciu stopni. Czas pieczenia dziesięć dwanaście minut. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. I tak naprawdę drożdżówki z karmelizowaną gruszką i ze śliwkami są już gotowe. Zaglądajcie na kuchnię Lidla na YouTubie. Tam jest wiele przepisów ze śliwkami i z gruszkami. Oceniajcie, lajkujcie. Myślę, że warto.